Siemaneczko, z tej strony Antek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Stumble Guys. Generalnie chciałem tylko zrobić sobie darmowe zakręcenie, a jak się okazało, mamy nowe wydarzenie, no nowiutkie, świeżutkie, jeszcze zostało sześć dni i praktycznie siedem godzin. Nazywa się Retro Rumble i z tego co zauważyłem, mamy tutaj jakąś taką walutę, którą można czasowo gdzieś tam wykorzystać. Eee, no coś można po prostu za to kupić. Wracamy do przeszłości. Zbieraj kartridże rozsiane po całym wydarzeniu Retro Rumble. A, to tak jak na Wielkanoc chyba się zbierało te jajka. Możesz je wymienić na stumblery w stylu retro i inne sentymentalne nagrody. Ruszaj do gry. Okej. A, i bez względu na to, w której rundzie skończymy, dostajemy. Maksymalnie ile można? Aha, nie. To się chyba nie, mm, nie dodaje. Aha, za pierwsze miejsce jest sto, dobra. Nie wiadomo jakie mapy. Lecimy. Pad podłączony. Strasznie cicho coś. O! Jezu, jak ja dawno nie grałem tej mapy, to ja tutaj szybko zginę pewnie, nie? O matko, ale pozbierali hopy. Dobra. Skupmy się na tym, żeby przejść dalej, chociaż to będzie proste, bo tutaj widzę już pięć osób odpadło. Ej, ale jak jest tyle ludzi... Ej! Widzieliście? Chłop mnie przewrócił na... Ja pierdzielę, dobra, nie było tematu. Cyk, jedenaście, woohoo! Gramy dalej. Ja. Ale wpadka, nie? Chciałem się odsunąć od tych ludzi i spadłem do wody. Dramat. Oho. Co jest? Czyżbyśmy musieli odpalać jeszcze raz? Nie, dobra, jest. Więc w ogóle ze mną Leoś, który jest po śniadanku, po spacerku porannym. Idź się połóż. Dobra. Nie lubię tej mapy. Okej. Wow! Ale to przeszedłem, ej, nie, jak szef. Huh. Wow.
Nie, no to to żeśmy zrobili kozacko. Mogliśmy jeszcze te po boku zebrać, bo w sumie mało osób doszło tutaj do tego momentu. Aha. Ktoś tam się chyba już poddał. dziewięć, dziesięć. O dobra, no już dobiegną. Ale chłop jak czekał, nie? Yeah. Tam ktoś ma kapibarę. Chyba. Chyba to była kapibara, nie wiem. Tak wyglądała. O, to się często... Ta mapka była często yy, z jajkami, nie? Bardzo często. I my zawsze byliśmy tu. Na tej. Oj, słabo. Aha, dobra, bo tutaj trzeba mieć jak najwięcej w ciągu tych dziewięćdziesięciu ponad sekund. Ole nam zabrał, ej. To generalnie dużo ludzi. Ale o. Dobra, to nam się udało. Oj, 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 oj. Mamy dwunaste miejsce, a musimy mieć przynajmniej które? Ile osób tam przechodzi? Dobra, może zmienimy. Tam <gasps> na górze ile było? O, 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 o. Dobre, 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 dobre. Nie wiem, czy to jest tego warte, ale zawsze to kilka... Zawsze to kilka tych kartridży. O, to chyba nie jest tego warte. Chociaż, ej, one się tutaj odnawiają fajnie. O, Leoniu przyszedł się bawić. Czekaj, Leoniu, chwilę. Co to za pieniążek? O kurde, dobra. Dobra, spadnijmy, bo zostało dwadzieścia jeden sekund. To jest troszkę mało. A ja nie pamiętam, ile osób przechodzi. Aj, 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 aj. Okej. Jak ja tego nie zebrałem? Ja pierdzielę, nie przeszliśmy dalej.
Dobra, ale kilka ich mamy. Odbierz nagrodę. Cyk, odbierz, czyli są też postępy. Okej. I zobaczmy, co możemy... O, co to w pasie coś jest do odebrania? O! Losowanie jakieś mamy do odbioru. Szczęśliwe kręcenie. Ło, ale ten... Wiking Olaf. Może być. Mm, sklep. Okej, i co możemy za te dyskietki mieć? Okej. Mhm. <gasps> Power Rangersa możemy mieć za dwa tysiące czterysta. O, ile? Ile te skórki kosztują? Ile? Matko, ile to trzeba zbierać, ej. No dobra, jest sześć dni. No będziemy tutaj coś próbować. Mm, tutaj losowania w sumie jakieś mam. A, pokażę jeszcze wam tutaj na koniec, yy, co mi się... Czy no, bardziej tak, o, wam pokażę. Co mi się ostatnio trafiło w tych yy, darmowych losowankach. Świetnie, nie? Tam było tak blisko, tak blisko. No, tak wyglądają właśnie moje darmowe losowania, o której generalnie jest kolejne? Za trzy godziny i czterdzieści sześć minut, okej. Okay. Pamiętajcie, wbijajcie na Stumble Guys i zbierajcie te kartridże, bo można mieć fajne nagrody za nie. No generalnie wydarzenie bardzo podobne jak to, które było na Wielkanoc. Także spoczko. Może niedługo zrobimy jakiegoś live'a, w którym zagramy z osobami chętnymi z tego właśnie Stumble Guy'a. Ostatnio miałem kilka zaproszeń, tak więc widzicie, moja lista jest coraz dłuższa. O, tutaj jest jakiś kozak. Tak więc, o, a ta też dobrze sobie radzi. Więc może zagramy wspólnie. Więc dodawajcie mnie do znajomych, tutaj macie moją nazwę Antek Podłoga Nysa. I niedługo się zmierzymy. Dzięki bardzo, że zostaliście do końca. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć!